Była partnerka Jakuba Rzezniczaka komentuje Mikolaja K. Chodzi o alimenty. Mikolaj K. to bez wątpienia jeden z najbardziej popularnych i rozpoznawalnych aktorów w Polsce. Ogólnokrajowa sławę przyniosły mu występy w takich kultowych produkcjach jak Klan, Ranczo czy Pensjonat nad rozlewiskiem. Ostatnio 42-latek pojawił się także na dużym ekranie, zagrał jedna z ról w dramacie wojennym Sobibór. Teraz nad gwiazdorem zebrały się czarne chmury. Okazuje się, że może mu grozić poważna kara. Z dokumentacji, do której dotarli reporterzy dziennika Super Express wynika, że aktor od wielu lat miał nie płacić świadczeń na rzecz swoich synów. Mężczyzna miał uchylać się od obowiązku alimentacyjnego od 1 czerwca 2017 roku do 15 lipca 2021 roku. Określonego co do wysokości wyrokiem Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa w Warszawie na rzecz synów, M. K w kwocie 1500 zł miesięcznie i RK w kwocie 1500 zł miesięcznie. Wskutek tego łączna wysokość powstałych zaległości stanowi równowartość co najmniej 3 świadczeń okresowych. To jest o czym z artykułu 209 par 1 kołka przekazała Super Expressowi Aleksandra Skrzyniarz, rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Sumując zasadzone kwoty okazuje się, że słynny aktor ma dług w wysokości niemal 150 tysięcy złotych. Odpowiedni akt oskarżenia trafił już do Sądu Rejonowego w Warszawie. Mikolajowi K. grozi grzywna, kara ograniczenia wolności albo kara rocznego pozbawienia wolności. Sprawa poruszyła wielu fanów aktora i odbiła się szerokim echem zarówno w prasie, jak i w internecie. Aferę postanowiła skomentować także Ewelina Taraszkiewicz, była partnerka Jakuba Rzezniczaka. Temat alimentów jest jej bliski, bowiem sama także borykała się z podobnymi problemami, kiedy rozstała się z ojcem swojej córki. Jak tłumaczy, unikanie płacenia świadczeń na dzieci to poważny problem, który dotyka wiele rozbitych rodzin w naszym kraju. Niealimentacja jest nadal jednym z głównych grzechów polskich rodziców, którzy się rozstali. Jest forma przemocy ekonomicznej skierowanej tak naprawdę przeciwko własnym dzieciom. Niepłacenie alimentów wcale nie musi być dowodem na brak możliwości finansowych, wyjaśnia w rozmowie z portalem Plotek. Jak dodała, najczęściej wynika to jednak nie z powodu braku płynności finansowej, tylko jest zwyczajnym zaniedbaniem ze strony rodzica.
Nieplacenie alimentów wcale nie musi być dowodem na brak możliwości finansowych. Warto także dodać, że uporczywe uchylanie się od obowiązku alimentacyjnego może być argumentem za pozbawieniem władzy rodzicielskiej. Bo jest to traktowane jako raza zaniedbanie obowiązków wobec dziecka, tłumaczy Ewelina Taraszkiewicz. Zawodowa prawniczka solidaryzuje się z matka dzieci Mikolaja K. i nie ukrywa, że jest jej niezwykle przykro z powodu jej problemów. Bardzo jest mi przykro, że musi walczyć o dobro swoich dzieci. Postawy ojca dziecka komentować nie muszę. Wszyscy wiedzą, jakie mam poglądy na temat alimenciarzy, podsumowuję w rozmowie z serwisem. Ewelina Taraszkiewicz, z zawodu prawniczka, jest pomysłodawczynią inicjatywy realizującej bezpłatna pomoc prawna. Mamo pomogę ci to akcja skierowana kobiet, które chciałyby podjąć kroki prawne, ale nie dysponują wystarczającymi środkami na wynajęcie adwokata.